Z nami BICEK, słuchajcie, który wraca do gry. Witamy ciebie serdecznie.
Witam serdecznie.
Ja od razu na początku tej rozmowy muszę powiedzieć, że złapałem się za głowę, jak zobaczyłem twoje śniadanie, ale sobie potem pomyślałem, że to jest może śniadanie mistrzów i w tym szaleństwie jest metoda, bo to na pewno nie był fit posiłek.
Znaczy, wiadomo, że domyślam się, że dobijasz do McDonalda dzisiejszego, ale aczkolwiek, no, powiem tak, no, w większości przy okresie przygotowawczym trzymałem naprawdę mocną dietę, weekendy troszkę słabiej, od tego jest weekend, a teraz to takie już troszkę pół żartem, bo już to, co mogłem zrobić, zrobiłem. A taki dodatkowy, jednorazowy fast food naprawdę nie przeszkadza w niczym, przynajmniej u mnie tak to tak działa. Sprawdzona u mnie metoda, więc mogłem sobie na to pozwolić.
Bardzo proszę, powiedz nam, pierwsza twoja myśl, gdy usłyszałeś, że to będzie Spacon.
Tak, no to obstawiałem, że będę walczył z Mariem. Mario niestety ze względu na zdrowotny nie mógł. I dzisiaj się dowiedziałem przez przypadek, z Spaceonem rozmawiałem, że niedawno się dowiedział, że będzie walczył, więc szybka analiza, mówię, no to wskoczy na Mario i no i wyszło na moje. I faktycznie na to chyba wychodzi, że miałem z Mario walczyć. Tak sobie przynajmniej ja na mój rozum przeanalizowałem.
Powiedz mi coś więcej o tym, co ty jakiś czas temu powiedziałeś, co padło z twoich ust, że im lepszym jesteś pięściarzem, tym gorzej dla ciebie w gromdzie.
To jest moje prywatne doświadczenie, moje prywatne zdanie. No już to będzie moja czwarta walka w Gromdzie. Też walczyłem zawodowo boksersko w kickboxingu, więc jakieś doświadczenie mam, dlatego tak sądzę, że to działa. Ze względu głównie tego, że odruchy sportowe, czyli mocna garda, szczelna, to nie jest metoda na gromdę. Tutaj to nie działa szczelna garda, tutaj ring jest dużo mniejszy, więc chodzenie, dobre chodzenie, jak ktoś ma, też jest fajne, to jest wszystko przydatne, oczywiście umiejętnie może to wykorzystać, ale nie zadziała, jak trafi na mocno charakternego chłopa, który umie zachodzić. Myślę, że to był mój przykład w finale, właśnie z zachodzeniem przeciwnika dobrze trzymałem, do lin przyklejałem i wtedy atakowałem, więc wydaje mi się, że te dobre cechy sportowe nie zawsze tutaj będą działać.
Bardzo dziękuję, powodzenia.
Dziękuję, pozdrawiam.
Kto następny?
Gromda 18. Nadszedł moment, kiedy musisz wziąć sprawy w swoje ręce.